Wyobraźcie sobie, że Biblia jest jak wielka książka z opowieściami, która uczy nas o świecie i ludziach, którzy w nim żyją. Tak jak w komiksie, gdzie mamy bohaterów o różnych kolorach i rozmiarach, Biblia pokazuje nam również, że Bóg stworzył każdego z nas w szczególny sposób. A wiecie, co jest najfajniejsze? Nawet jeśli różnimy się kolorem naszej skóry, Bóg kocha nas w ten sam sposób. Cześć! Dziś odkryjemy bardzo ważny temat, który może was zaskoczyć. Biblia mówi znacznie więcej o rasie i rasizmie, niż wiele osób sobie wyobraża. Razem odkryjemy, jak Biblia mówi o różnorodności i miłości między ludźmi. Na każdej stronie znajdują się cenne lekcje, które pomagają nam zrozumieć, że niezależnie od tego, jak wyglądamy, zanim zaczniemy, sprawdź, czy już jesteś zapisany na kanale, aby stać się częścią wielkiej rodziny. Gotowi na tę przygodę? No to zaczynajmy. Biblia uczy nas, że wszyscy jesteśmy częścią jednej wielkiej rodziny. Dzieje się tak, ponieważ wszyscy ludzie pochodzą od jednej pary, Adama i Ewy. W różnych miejscach w Biblii, takich jak pierwszy Koryntian godzina piętnasta czterdzieści pięć i Dzieje Apostolskie godzina siedemnasta dwadzieścia sześć, mówi się, że mimo naszych różnic wszyscy jesteśmy równi. To pokazuje, że niezależnie od tego, skąd pochodzimy, jesteśmy wszyscy braćmi i siostrami w tej pięknej rodzinie zwanej ludzkością. Wiesz, kto był pierwszym mężczyzną?
Adam.
Został stworzony przez Boga, co jest bardzo szczególne. W pierwszym Koryntian godzina piętnasta czterdzieści pięć Paweł mówi, jak Adam jest źródłem wszystkich nas. To oznacza, że wszyscy ludzie, od początku historii, pochodzą od niego. Przypomina nam to, że w głębi duszy wszyscy jesteśmy równi i zasługujemy na szacunek, ponieważ mamy to samo pochodzenie dane przez Boga. Biblia mówi również o tym, jak jesteśmy różni, ale mimo to jesteśmy zjednoczeni. W Księdze Rodzaju godzina trzecia dwadzieścia osiem wspomniano, że nie ma różnicy między ludźmi, jak Żydzi czy Grecy. Co to oznacza? To, że w oczach Boga wszyscy jesteśmy równi, niezależnie od naszego koloru czy pochodzenia. To tak, jakby Bóg mówił, że wszystkie nasze podziały nie mają znaczenia. Liczy się to, że jesteśmy wszyscy ludźmi. W Dziejach Apostolskich godzina siedemnasta dwadzieścia sześć Paweł mówi coś niesamowitego. Bóg stworzył wszystkie narody z jednego krwi. To oznacza, że wszyscy pochodzimy od jednej pary. Więc, mimo że ludzie różnią się wyglądem czy kulturą, wszyscy jesteśmy częścią tego samego planu Bożego. Ta różnorodność jest piękna i powinna być doceniana, ponieważ jesteśmy jak kolory tęczy, tworzące razem piękny obraz. Biblia uczy nas, że wszyscy jesteśmy częścią jednej wielkiej rodziny, zjednoczonej przez Boga.
Oznacza to, że powinniśmy szanować i kochać się nawzajem, niezależnie od naszych różnic. Nie ma znaczenia kolor skóry czy kultura, wszyscy zostaliśmy stworzeni na obraz Boga. Ta wiadomość przypomina nam, że sprawiedliwość i równość są ważne. Musimy doceniać różnorodność i pamiętać, że w głębi duszy mamy wspólne pochodzenie. Czy wiedziałeś, że naukowcy przeprowadzili niesamowity projekt nazwany projektem genomu ludzkiego? Ten projekt pokazał, że wszyscy my, ludzie, mamy ponad dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent tego samego D N A. To jak powiedzenie, że wszyscy jesteśmy z tej samej rodziny, nawet jeśli wyglądamy inaczej. To potwierdza to, co Biblia już mówiła, jesteśmy jednym gatunkiem. Różnice, które widzimy, są małe, ale w głębi jesteśmy znacznie bardziej podobni, niż myślimy. Projekt genomu ludzkiego miał specjalny cel – zmapować nasze D N A, które jest jak książka instrukcji dla naszego ciała. Naukowcy odkryli, że dostrzegane przez nas różnice, takie jak kolor skóry czy kształt oczu, są minimalne. Te różnice to tylko małe fragmenty dużego kodu. W rzeczywistości wszyscy jesteśmy bardzo podobni, co pokazuje, że jako ludzie mamy więcej wspólnego, niż się wydaje. Biblia mówi nam, że wszyscy pochodzimy od Adama i Ewy, którzy byli pierwszymi ludźmi stworzonymi przez Boga. Oznacza to, że wszyscy jesteśmy częścią jednej wielkiej rodziny. W Dziejach Apostolskich godzina siedemnasta dwadzieścia sześć Paweł przypomina nam, że Bóg stworzył wszystkie narody z jednej tylko proweniencji. Projekt genomu ludzkiego potwierdza to, nie ma różnych ras, ale tylko jedna rasa ludzka, pełna różnorodności i piękna. Odkrycia projektu genomu ludzkiego pomagają w zwalczaniu rasizmu i dyskryminacji. Ponieważ jeśli wszyscy jesteśmy tak podobni genetycznie, to pojęcie różnych ras nie ma sensu. Zarówno nauka, jak i Biblia uczą nas, że wszyscy jesteśmy częścią jednej rodziny. Zamiast pozwalać, aby nasze różnice nas dzieliły, powinniśmy je celebrować. Wszyscy jesteśmy wyjątkowi i to czyni świat tak pięknym. Projekt genomu ludzkiego pokazuje, że wszyscy ludzie mają wiele wspólnego, co wzmacnia biblijną ideę równości. Oznacza to, że niezależnie od tego, skąd pochodzimy, wszyscy jesteśmy częścią tej samej wielkiej rodziny. Nauka i wiara mówią nam, że powinniśmy traktować się z miłością i szacunkiem. Razem możemy stworzyć świat, w którym wszyscy będą się czuli akceptowani i doceniani, bez niepotrzebnych podziałów. Pytanie, które wielu zadaje, brzmi: kim była żona Kaina? Biblia nie mówi tego dokładnie, ale możliwe, że Kain ożenił się z jedną ze swoich sióstr lub bliską krewną.
Było to powszechne na początku ludzkości, gdy Adam i Ewa, pierwsi ludzie, mieli wiele dzieci. W tamtych czasach małżeństwo z bliskimi krewnymi nie stanowiło problemu, ale dziś wiemy, że czasy się zmieniły. Adam i Ewa byli pierwszymi ludźmi stworzonymi przez Boga i mieli wiele synów i córek, co opisuje Biblia w Księdze Rodzaju pięć, cztery. Na początku historii nie było innych rodzin, więc jedyną opcją na małżeństwo było małżeństwo między braćmi lub krewnymi. Może to wydawać się dziwne teraz, ale wówczas świat był inny. To była era, w której wszystko się zaczynało, a zasady były inne. Na początku stworzenia ludzki D N A był prawie doskonały. Adam i Ewa zostali stworzeni przez Boga bez wad, więc ich dzieci również były bardzo zdrowe. W pierwszych czasach małżeństwa między braćmi i bliskimi krewnymi nie stwarzały problemów. Ale kiedy grzech wszedł na świat, rzeczy się zmieniły. Z biegiem czasu zaczęły się pojawiać problemy genetyczne, a mutacje się kumulowały, co sprawiło, że małżeństwa między krewnymi stały się bardziej ryzykowne. W miarę upływu pokoleń mutacje genetyczne stały się bardziej powszechne. Sprawiło to, że małżeństwa między bliskimi krewnymi zaczęły stwarzać ryzyko dla zdrowia dzieci, ponieważ niektóre geny mogły być wadliwe. Dlatego Bóg powiedział, że nie powinniśmy żenić się z bardzo bliskimi krewnymi, co jest napisane w Księdze Kapłańskiej osiemnastego. Wraz z rozwojem ludzkości było wystarczająco dużo ludzi, aby małżeństwa między dalszymi krewnymi stały się normalne i bezpieczniejsze. Żona Kaina prawdopodobnie była jego siostrą lub bliską krewną. W tamtym czasie było to ważne, aby pomóc populacji rosnąć. Ponieważ D N A wciąż było zdrowe, nie było wielu problemów. Ale na przestrzeni lat, z mutacjami genetycznymi, ryzyko zaczęło wzrastać. Dlatego zasady dotyczące małżeństw zmieniły się, aby chronić ludzi i zapewnić, że wszyscy mogą być zdrowi i szczęśliwi. Czy wiedziałeś, że kolor naszej skóry pochodzi z pigmentu zwanego melaniną? Melanina odpowiada za określenie koloru skóry, włosów, a nawet oczu. Każda osoba ma inną ilość melaniny, która jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. To właśnie sprawia, że mamy piękną różnorodność odcieni skóry na całym świecie. Każdy kolor jest wyjątkowy i czyni nas unikalnymi. Adam i Ewa, pierwsi ludzie stworzeni przez Boga, prawdopodobnie mieli skórę o średnim brązowym odcieniu. Ten odcień pomógł ich dzieciom uzyskać różne kolory skóry, od jaśniejszych do ciemniejszych. Dzieje się tak, ponieważ średni brązowy odcień skóry ma odpowiednie geny, aby stworzyć tę różnorodność. W ten sposób, w zależności od tego, jak te geny mieszają się w pokoleniach, możemy mieć rodzeństwo o różnych odcieniach skóry w tej samej rodzinie. Kiedy para o średnim brązowym odcieniu skóry ma dzieci, geny, które przekazują, mogą skutkować dziećmi o różnych odcieniach skóry.
To jak mieszanie farb i tworzenie nowych kolorów. W dzisiejszych rodzinach również to się zdarza, ponieważ rodzeństwo może mieć różne kolory skóry, wszystko przez geny, które wpływają na ilość melaniny, jaką każde z nich dziedziczy. To pokazuje, jak wszyscy jesteśmy unikalni. Biblia nie mówi o dokładnym kolorze skóry Adama i Ewy, a to jest celowe. Ważne jest, aby zrozumieć, że wszyscy pochodzimy od jednej pary, mimo naszych różnic. Nowoczesna genetyka potwierdza, że różnice w kolorze skóry są jedynie powierzchownymi szczegółami i nie zmieniają faktu, że wszyscy jesteśmy częścią tej samej ludzkiej rodziny. Te małe różnice pochodzą z genów, które kontrolują melaniny. Melanina to to, co nadaje kolor naszej skórze i chroni nas przed słońcem. W pobliżu równika, gdzie słońce świeci najmocniej, ludzie zazwyczaj mają więcej melaniny, a przez to ich skóra jest ciemniejsza. Z kolei w miejscach, gdzie słońce jest słabsze, jaśniejsza skóra pomaga wchłaniać więcej witaminy D. Te adaptacje pomagają nam zrozumieć różnorodność odcieni skóry, które widzimy w całej historii. Różne kolory skóry, które widzimy u ludzi, są pięknym sposobem na pokazanie różnorodności, którą stworzył Bóg. Od samego początku, z Adamem i Ewą, Bóg stworzył ludzkość pełną wariacji. Oznacza to, że wszyscy my, z naszymi różnymi kolorami i cechami, jesteśmy częścią wielkiego mozaiki, która odzwierciedla kreatywność Boga. Każdy odcień skóry jest wyjątkowy i pokazuje piękno naszej różnorodności. Kiedy mówimy o rasie, często myślimy o kolorze skóry lub cechach fizycznych. Ale to jest mylące. Nauka i Biblia pokazują, że wszyscy należymy do tej samej rasy, rasy ludzkiej. Różnice, takie jak kolor skóry czy kształt oczu, to tylko małe wariacje. W rzeczywistości jesteśmy w ponad dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent podobni w naszym D N A, co pokazuje, że w głębi duszy wszyscy jesteśmy bardzo podobni. Pomysł, że istnieją różne rasy, pojawił się, ponieważ ludzie próbowali klasyfikować innych na podstawie wyglądu. Ale te klasyfikacje nie są naukowe ani biblijne. W rzeczywistości wariacje, które widzimy, takie jak jaśniejsza lub ciemniejsza skóra, są naturalnymi adaptacjami na przestrzeni czasu. Na przykład osoby żyjące w miejscach z dużą ilością słońca mogą mieć ciemniejszą skórę, podczas gdy te, które są w obszarach z mniejszą ilością słońca, mogą mieć jaśniejszą skórę. Biblia uczy nas, że wszyscy jesteśmy częścią jednej rodziny, pochodząc od Adama i Ewy. W Dziejach Apostolskich godzina siedemnasta dwadzieścia sześć mówi się, że Bóg stworzył wszystkie narody z jednego człowieka.
To oznacza, że niezależnie od tego, gdzie żyjemy czy jak wyglądamy, wszyscy dzielimy tę samą genezę. Podziały, które widzimy, takie jak kolor skóry, nie mają sensu, ani w wierze chrześcijańskiej, ani w nauce, ponieważ wszyscy jesteśmy częścią tej samej rodziny ludzkiej. Projekt Genom Ludzki badał nasze D N A i odkrył coś niesamowitego. Różnice między ludźmi są bardzo małe. To, co nazywamy rasami, to tylko wariacje w obrębie tej samej grupy. To pokazuje, że bariery między ludźmi to tylko rzeczy, które wymyśliliśmy, a nie odzwierciedlają prawdziwego zjednoczenia ludzkości. Kiedy zrozumiemy, że wszyscy jesteśmy częścią jednej rodziny, możemy zakończyć uprzedzenia i traktować wszystkich z szacunkiem i miłością. Wiedza, że wszyscy należymy do jednej rasy, zaledwie z kilkoma różnicami, jest bardzo ważna. Pomaga nam przestać postrzegać różnice fizyczne jako coś złego. W rzeczywistości te różnice są jak adaptacje, które pomagają nam lepiej żyć w naszych środowiskach. Kiedy celebrujemy różnorodność i uznajemy, że wszyscy jesteśmy ludźmi, możemy stworzyć świat pełen równości, zrozumienia i szacunku dla wszystkich. Historia wieży Babel, którą znajdujemy w Księdze Rodzaju jedenaście, pomaga nam zrozumieć, jak powstały różne języki i grupy ludzi. Po potopie wszyscy mówili tym samym językiem i byli razem. Postanowili zbudować wielką wieżę, aby dotrzeć do nieba, ale Bóg zobaczył w tym pychę. Wtedy pomdrugeszał języki, a ludzie przestali się rozumieć i zostali rozproszeni po świecie. To wydarzenie wieży Babel nie tylko wyjaśnia, dlaczego mówimy różnymi językami, ale także jak powstały grupy ludzi. Kiedy ludzie się rozdzielili i udali się w różne miejsca, ich kultury i cechy fizyczne zaczęły się zmieniać. Tak więc, z biegiem czasu, pojawiły się różnice w kolorze skóry, kształcie oczu, innych cechach. Różnorodność, którą widzimy dzisiaj, jest wynikiem tej długiej podróży ludzkości. Ludzie, którzy żyli blisko równika, gdzie słońce mocno świeci, rozwinęli ciemniejszą skórę. To pomaga chronić przed promieniami słonecznymi. Natomiast ci, którzy przeprowadzili się w chłodniejsze miejsca z mniejszą ilością słońca, mają jaśniejszą skórę, co ułatwia produkcję witaminy D. Ale to nie oznacza, że istnieją różne rasy. To tylko naturalne adaptacje, które pokazują, że wszyscy jesteśmy częścią tej samej rasy ludzkiej. Historia wieży Babel uczy nas, że różnice fizyczne między ludźmi nie oznaczają, że pochodzimy z różnych ras. Biblia mówi, że wszyscy zstępujemy od Noego, który pochodził od Adama i Ewy. Rozdzielenie ludów nastąpiło, ponieważ ludzie zaczęli mówić różnymi językami i rozprzestrzenili się po świecie.
To dowodzi, że jesteśmy jedną rodziną ludzką, mającą tę samą genezę. Zrozumienie historii wieży Babel jest ważne. Pokazuje nam, że ludzkość jest jedna, z różnymi kulturami i wyglądami, które powstały z biegiem czasu. Te różnice są normalne i nie zmieniają faktu, że wszyscy należymy do tej samej rasy, rasy ludzkiej. Cechy fizyczne to tylko szczegóły, a w gruncie rzeczy jesteśmy wszyscy bardzo podobni i zjednoczeni przez nasze wspólne pochodzenie. Pod koniec dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego wieku pojawiły się niektóre rasistowskie pomysły, które zostały źle zinterpretowane w ramach teorii ewolucji. Niektórzy ludzie zaczęli mówić o rasach wyższych i niższych, używając tych idei do uzasadniania dyskryminacji. To nazywane jest rasizmem ewolucyjnym. Ważne jest, aby pamiętać, że wszyscy jesteśmy równi, a te teorie nie mają sensu, ponieważ nie odzwierciedlają prawdy o naszej jedności jako ludzi. Teoria ewolucji Darwina mówi o tym, jak organizmy zmieniają się w czasie. Idea polega na tym, że zwierzęta i rośliny, które lepiej przystosowują się do swojego środowiska, mają większe szanse na przetrwanie i rozmnażanie się. Niektórzy ludzie wykorzystali tę ideę do mówienia o ludziach i myśleli, że różne rasy znajdują się na różnych poziomach ewolucji. To doprowadziło do błędnego przekonania, że niektóre grupy są lepsze od innych. Pojęcia o rasach wyższych i niższych były rozpowszechniane przez ludzi broniących rasizmu i kolonializmu. Twierdzili, że Europejczycy są najbardziej ewoluowani, podczas gdy osoby o ciemniejszej skórze, takie jak Afrykanie i rdzenni mieszkańcy, były postrzegane jako mniej rozwinięte. To nieprawda. Te przekonania były wykorzystywane jako wymówki do traktowania ludzi w niesprawiedliwy sposób, a nawet do niewolenia ich, tworząc systemy ucisku, które zraniły wielu ludzi. Te błędne idee miały bardzo złe konsekwencje w dwudziestym wieku. Wpłynęły na straszne rzeczy, takie jak apartheid w Afryce Południowej i segregacja rasowa w Stanach Zjednoczonych. Reżim nazistowski w Niemczech również wykorzystał tę ideę do uzasadnienia Holokaustu, w którym wiele niewinnych osób było traktowanych w okropny sposób, ponieważ uznawano je za gorsze. To pokazuje, jak wprowadzające w błąd myśli mogą powodować ogromne cierpienie. Z czasem nauka udowodniła, że te idee o rasach nie mają sensu. Badania nad D N A pokazują, że wszyscy należymy do jednej rasy, rasy ludzkiej. Różnice w kolorze skóry i innych cechach są niewielkie i nie wskazują, że niektóre osoby są lepsze od innych. Historia rasizmu ewolucyjnego uczy nas, że źle zinterpretowane teorie naukowe mogą prowadzić do niesprawiedliwości i uprzedzeń i zawsze musimy dążyć do prawdy. Charles Darwin napisał książkę zatytułowaną Zstąpienie człowieka w tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku, w której mówił o tym, jak ewoluują gatunki. Niestety, niektórzy ludzie wykorzystali jego ideę w błędny sposób, aby uzasadnić rasizm.
Darwin powiedział, że niektóre cywilizowane rasy mogą zastąpić rasy dzikie, co zostało wykorzystane do uzasadnienia idei, że niektóre grupy ludzi były lepsze od innych. To pomogło w rozpowszechnieniu rasistowskich idei w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Darwin porównał konkurencję między zwierzętami w walce o przetrwanie z konkurencją między ludźmi. Opisał Europejczyków jako bardziej zaawansowanych w technologii i cywilizacji, podczas gdy populacje rdzennych mieszkańców i Afrykanów były postrzegane jako prymitywne. Chociaż nie chciał promować rasizmu, jego słowa były wykorzystywane przez ludzi do wzmocnienia idei, że niektóre grupy były lepsze. Ta błędna interpretacja idei Darwina miała bardzo negatywny wpływ. Fraza „cywilizowane rasy zastępują dzikie rasy” była używana przez tych, którzy chcieli eksploatować i podbijać inne narody. Wiele osób uwierzyło, że to naukowy sposób na powiedzenie, że dominowanie nad innymi kulturami jest normalne. To doprowadziło do niesprawiedliwości, takich jak niewolnictwo i opresja ludów na całym świecie. Taki sposób myślenia sprawił, że wielu postrzegało eksploatację jako coś naturalnego, co nie jest prawdą. Idee Darwina zostały źle zinterpretowane i przyczyniły się do tego, co nazywamy rasizmem naukowym, który wzrósł pod koniec dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego wieku. Ludzie tacy jak Francis Galton, który był kuzynem Darwina, używali tych idei do promowania złych rzeczy, takich jak eugenika. To doprowadziło do dehumanizujących praktyk, takich jak segregacja rasowa, a nawet ludobójstwa. Ważne jest, aby pamiętać, że wszyscy jesteśmy równi, niezależnie od tego, skąd pochodzimy. Obecnie nauka mówi, że nie ma lepszych ani gorszych ras ludzkich. Wszyscy należymy do tej samej rasy. Jedynymi różnicami, takimi jak kolor skóry, są jedynie adaptacje, które miały miejsce na przestrzeni czasu. Niestety, rasistowskie idee, oparte na błędnych interpretacjach teorii Darwina, wciąż powodowały problemy w przeszłości i miały ogromny wpływ na sposób, w jaki ludzie odnoszą się do siebie nawzajem. Na początku dwudziestego wieku rasizm był obecny w edukacji, szczególnie w podręcznikach biologii. Te książki często twierdziły, że niektóre rasy były lepsze od innych, stawiając białych na pierwszym miejscu. Choć te idee są fałszywe i zostały już obalone przez nowoczesną naukę, pomogły w tworzeniu rasistowskich postaw i uzasadniły nierówności w wielu częściach świata, co jest bardzo smutne. W tamtych czasach wiele książek biologicznych mówiło, że możemy dzielić ludzi na grupy w oparciu o ich wygląd i inteligencję. Twierdzili, że biali Europejczycy byli najbardziej rozwinięci, a inne rasy, takie jak Afrykanie i rdzenni mieszkańcy, były mniej rozwinięte.
To sprawiło, że ludzie uwierzyli, że biali są mądrzejsi i że są przeznaczeni do przewodzenia, ale to nie jest prawda. Na zakończenie naszego wideo ważne jest, abyś zwracał uwagę na lekcje, jakie historia nas uczy. Biblia niesie ze sobą bogactwo informacji na temat rasy i rasizmu, które często umykają uwadze. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i podzielić się z przyjaciółmi. Bądź czujny, ponieważ wkrótce wrócimy z kolejnymi interesującymi, istotnymi tematami.